Hej, cześć, witajcie ludzie, tu znowu Ben, witam was wszystkich ponownie w świecie The Long Dark. Jak zapewne pamiętacie, w poprzednim odcinku skończyliśmy sobie w tej oto chatce. Kurwa, co tak tutaj mi normalnie trzaska, przepraszam, że, że za przekleństwo, ale normalnie się wystraszyłem. E, co w dzisiejszym odcinku? Słuchajcie, w dzisiejszym odcinku mam pewien... <clears throat> No, znaczy mam pewien pomysł, nie mam pomysłu w sumie. Chcę po prostu gdzieś pójść. Jak jest na dworze? Minus jedenaście. Nie jest not bad, not bad. Ale strasznie wieje. Mamy lampę? Mamy lampę. Aż się zdziwiłem w sumie. Strasznie wieje. No i dobra, chodźmy na razie prosto. Chciałem ty, tymi tylnymi drzwiami wyjść. I moje e, przypuszczenia się sprawdziły. To były tylnie drzwi. Ale co mi to dało, to nie mam pojęcia. Co ja w tym odcinku chcę zrobić, tak jak mówię, nie wiem. To jest czysty, czysta spontaniczność z mojej strony. Chociaż nie, chwila, tutaj już byłem, pamiętam. O tak, tam byłem na pewno. Tam w sumie w tych wagonach nie ma nic ciekawego. Jeżeli przeżyjemy, to tam pójdę. Ale tam nic ciekawego nie było w tamtym kierunku. Przynajmniej do momentu, w którym nie umarłem, bo kawałek za torami umarłem, bo mnie wilk pogryzł. W każdym bądź razie chciałem iść tutaj. Znaczy chcę iść tutaj. Tam, to, tam jeszcze nigdy nie byłem. Jestem bardzo ciekaw, co tam będzie. No, z naszymi statystykami nie jest źle. Widzicie, mam osiemdziesiąt pięć procent kondycji. Ale w sumie mógłbym coś zjeść. Na przykład to mięso. W ogóle źle zrobiłem, że ten... Czemu ja go w domu nie zjadłem? Znaczy w domu. No, dom to jest bardzo e, pojęcie względne. E, w tamtej chatce jestem ciekaw, czemu go nie, nie zjadłem. No ale trudno już, jak... Jak idę, to idę. Jestem bardzo ciekaw, co tam jest. To wydaje na jakiś ciekawy most. Być może coś tam będzie za tym mostem. Na przykład, wiecie, może jakieś miasto? Też w sumie no wątpię, żeby na takim odludziu były jakieś miasta. Chodźmy na razie tędy, no. Naprawdę, tutaj nigdy nie byłem i jestem bardzo ciekaw, co by... Co by... Co tam jest? Że jak, się, jak ja się boję, boję się, że gdzieś są wilki. Dlatego tak się rozglądam jak idiota. Co w ogóle, jakie mam... Tak jak mówię, znaczy nie, mówiłem, że dzisiaj nie mam żadnego pomysłu na odcinek. Nie no, słuchajcie, mam. Chciałbym w tym odcinku znaleźć broń, yy, ponieważ w tej grze jest broń, jak jest amunicja do broni, no to musi być broń. Yy, I no, mam taki pomysł, że właśnie, żeby w tym odcinku znaleźć broń. Cholera jasna, jeszcze w sumie nigdy nie znalazłem w tej... Znaczy, no, nigdy. Yy, nie znalazłem w tej grze broni jeszcze, tak? W tych trzech odcinkach poprzednich nie znalazłem broni. Dobrze by było, gdybym w tym odcinku znalazł broń. Wiecie co, może i bym w niej za bardzo nie strzelał, na przykład, no...
Bo jednak w takich grach survive, survival, o minus siedem tylko odczuwamy, to nie jest źle. W takich grach survival to amunicji naprawdę jest szkoda, ale jednak człowiek zawsze z tą bronią czuje się jakoś pewniej. Zawsze ma jednak tą świadomość, że w razie niebezpieczeństwa może jej użyć. No i w sumie, w sumie to dlatego chcę ją zdobyć głównie. No i tyle w sumie. Także dzisiejszy cel znaleźć broń. No mam nadzieję, że mi się to uda, chociaż no... Nie mam pojęcia, zobaczymy. No i co to jest? Jakieś wywalone tutaj... No nie. Serio, tu nic nie ma. Boże, ale jak tu się dziwnie wchodzi. W ogóle jakaś moja postać tak strasznie nisko. Wydaje mi się, że nim jestem. Znaczy to moją postacią. Ale tu się dziwnie wchodziło, powiem szczerze. Tylko po co ja tu właściwie wlazłem? Tutaj można by się w sumie <laughs> schować przed wilkiem najwyżej. Nic tu nie ma. Teraz tylko nie złam sobie nogi. <gasps> O, wilk! <laughs> Idź stąd. Pasio won! Tu coś jeszcze leży, widzę. Co to jest? Metal... Aha! Metalowa skrzynka. Jezu, ale przysypana.
Looks like this has been here.
Bandaże, okej, dziękuję bardzo. No, w idealną porę mi te bandaże dali. Normalnie jak mnie ten wilk zaraz dorwie, to... To mi się te bandaże strasznie przydadzą. Sioj, precz mi stąd, ty sapie. Mam nadzieję, że on poszedł i mnie nie widzi już. Jaki ja mam cholera jasna pomysł? No przecież tu nic nie ma. To jest jakaś cholera jasna otwarta przestrzeń. Same skały dookoła. Hmm. Teraz tak, w lewo czy w prawo? Wiecie co, a pójdę prosto może. <laughs> Może mi się uda. Pod górkę wleść. Chociaż nie wiem, nie wiem, czy to się opłaca. Ile jest? Minus pięć! Człowieku, to jest dobrze z temperaturą. Bo minus pięć to jeszcze nas nie zabije. Patrzę, czy ten wilk za mną nie idzie. Mam nadzieję, że nie idzie. I właśnie o tym mówię, tak jak... Mm, nie no, tam jest, cholera jasna, widzę go. No nie, nie no, w sumie na nagraniu powinno być go widać. Może nie tak dokładnie jak ja teraz go widzę, ale powinniście go widzieć. Tam jest, w tamtym miejscu. I właśnie o tym mówiłem. Teraz tak panikuję, tak? Gdybym miał broń, no nie panikowałbym, bo czemu miałbym panikować? Przecież miałbym broń, mógłbym się obronić. Nic by się złego nie stało. No ale cóż, idziemy dalej, ludziska.
Poszedłem sobie w lewo, nie wiem, czy to był dobry pomysł. Bo jeżeli tutaj nic nie będzie, to się załamę. Minus cztery i temperatura wzrasta. Ty, być może za chwilę się opalać będziemy mogli. Jak się na przykład skryję za drzewem, to mi nic nie da. E, cóż, dobra, lecimy dalej. Kondycji ile? osiemdziesiąt pięć procent. No tak, jak mówiłem w poprzednim odcinku, że między odcinkami sobie troszeczkę kondycji poprawię, w sensie, że się przespałem jeszcze trochę, bo jest godzina czternasta trzynaście. To jest tak, jak mówiłem, chciałem sobie kondycję troszeczkę między odcinkami poprawić, czyli po prostu spałem w tym, w tej chatce, w której byłem. I zapewniłem naszej postaci dobre warunki. A cholera jasna, idę sobie górą. Kto mi zabroni? Ej, no bez kitu, tu nic typowo nie ma. Ty, kucnij! Ty baranie jeden, jak będziesz tak biegł, to sobie serio nogę skręcisz. Że cały czas mam wrażenie, że coś, coś będzie obok mnie, nie wiem. Jezu, myślałem, że tam był wilk, jak sobie tak szybko przewinąłem kam- e, kamery, czy kamerę, widok. Myślałem, że tam jest wilk, ale na szczęście tam wilka nie było. Naprawdę, mam jakieś wrażenie, że coś, coś mnie śledzi, coś niedobrego. Ej, no bez kitu tutaj nic typowo nie ma. Przecież no ja tu umrę za chwilę. Dobra, kucnąłem sobie, przecież jak ten debil będzie tak zbiegał. Ty nie, dobra, tu jest coś, jakaś chatka, ale rozwalona trochę. Minus cztery i minus cztery, niech się utrzyma. Przynajmniej nie zamarznę. Jestem ciekaw w ogóle, czy na przykład w tej grze jest lornetka. Dobra, jest ten domek rozwalony tam, dobra. <gasps> Tam jest jeszcze jakaś chatka. No dobra, to nie jest źle. To nie jest źle. Ty, ale z tej chatki się... Ło cholera, z tej chatki się normalnie dymi. Ej, może ktoś tam będzie. Jestem tego w cholerę ciekawy. Tam jest jeleń, ale tu jest jeszcze jeleń powalony. Także podejdźmy do tego jelenia powalonego. Tu jest cieplej. Ale co to jest? Firewood. Weźmy sobie tą drewno, to, tą drewno. I jeszcze tego jelenia bym oskubał. Zamarznięty. Y, hunting knife. Weź, weź powiedzmy... Aha, tyle możesz najwięcej wziąć. No dobra, bierz to mięso. Dobra, okej. Jak tam wygląda nasze... O, spoko, jeszcze możemy trochę wnieść. Dobra, chodźmy do tej chatynki. Jestem cholernie ciekawy, czy nikogo tam nie będzie. Przecież z tej chatki leci dym, no ej, tam ktoś powinien być. Być może nie jesteśmy sami, być może, być może da się tą grę skończyć. Chociaż sandbox to raczej się nie da tego skończyć. Ale no cholera jasna. Trapper's Homestead. Dom trapera. Hmm, hmm, hmm. Dom trapera. Dobra, no to chodźmy tam. Może tam jest ten traper cały. Może nas, nie wiem, weźmie na jakieś polowanie, czy coś takiego. O ile nie znajdę jego trupa przed chatą.
Boże, jak wieje. Boże, ciągle słyszę jakieś dźwięki. Dobra, wbijaj. Dobra, co tutaj będzie? Dobra, na początku sprawdźmy, co tutaj mamy. Yy, to nieugotowane. O, masz cztery porcje tego mięsa, ale jedno ma trzynaście kalorii zaledwie, to nawet, to nawet się tego nie... Nie, to to wyrzućmy od razu. tysiąc dwieście pięć... Wow, tysiąc dwieście pięćdziesiąt kalorii to ma. Jak tam wygląda? Z, z, z głodem nie jest źle, z zimnem też nie jest, jest nam ciepło cholernie. Orange soda, submit soda. Yy, kondycją ułóż. Water. Jak tam wygląda? Nie no, pragnienia też nie jest dużo. Żarcie dla psów, tak jak mówię, na razie nie jemy. W sumie możemy zjeść to mięso. tysiąc kalorii nam to doda. Plus jeszcze całe, prawie całe... No dobra, na, łyknąć się też czegoś możemy napić. No na przykład tego. O, też się gulne coli.
What have we here?
Batonik. Bandaż. Im więcej bandaży, tym lepiej. O! Karnister. Wow, ile on ma? trzy dziewięćdziesiąt dziewięć litra. A, to jest to mięso, które wywaliłem. Paskudnie wygląda. Zaraz, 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 zaraz. Nie narzędzia, chciałem inne. Albo nie inne. Napełnij. Refuel. Dobra. Ale tu nikogo jednak nie ma. Chociaż... Jednak nie. Bier drewno. Bier, antybiotyki również weź. Bandaż również weź. I właśnie chyba stwierdzam fakt, że mamy więcej niż możemy nosić. Więc tak, w ubraniach nic w sumie nie możemy wyrzucić, chyba że najwyżej... A zaraz. zero dziewięć i zero sześć. Zdjąłem to. To jest lepsze. To mogę właściwie wyrzucić. To ile ma? dziewięćdziesiąt procent. To mogę wyrzucić. I te buty. Te buty w sumie również mogę wyrzucić. Na cholerę mi one. Wyrzuć je. Pierwsza pomoc to zostaje wszystko. Food and drink to zostaje wszystko. Materiały. Szmaty trzy. Drewno. To w sumie główienko tutaj mamy. Yy, co tutaj? Inne. W innych w sumie bym tak... W sumie nie wiem, czy ja coś z innych mogę wyrzucić. No bo zaraz. Na przykład hunting knife zostaje, proste narzędzia, siekiera zostaje, otwierasz do puszek, ale on waży strasznie mało. To nawet się nie ma... Nie, nie opyla tego wyrzucać. Yy...
Eee, ty, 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 ty. Lampa. A w tych, a w, w innych? Te karnistry. Jeden ma trzy trzydzieści. O, ten jest pusty na przykład. To możemy go wyrzucić. Natomiast w tych mam dużo tej ben-, tego paliwa czy benzyny. A zaraz, a... To też jest puste. To też to wyrzuć. Na cholerę mi to. No dobra, to trochę napełniliśmy event. O! Co tu będzie?
I could use this.
Zapałki. Dżinsy, które zaraz wyrzucę. zero siedem. Ale są słabiutkie, moje są lepsze. Wyrzuć to gówienko. Co tutaj jeszcze jest? Hmm, hmm, hmm. Otwierasz do puszek. W jakim stanie?
Hope nobody needs this anymore.
sześćdziesiąt trzy procent kondycji. Spoko, to teraz weź mi narzędzia. Te dwa mogę wyrzucić. Ten i ten mogę wyrzucić. Dobra, brzoskwinki. Weź. Żarcie takie wojskowe bym powiedział. Ile to mi kalorii doda? tysiąc siedemset pięćdziesiąt. To bier to, człowieku, póki możesz. To w ogóle liczba pięć, co ona może oznaczać? To jest kolejne na... Aha, to jest to, co zostawiłem, buty, dobra. Yy, dobra, taki ciężki sweter. Dobra, aha, ja go wyrzuciłem przecież. Boże święty. Tak? To był mój? Tak, to był... Albo nie? Nie wiem, nawet wyrzuć i tak go w każdym razie jest słaby. W plecaku co jest? Batonik się przyda. Drewienko, drewienko. Latarnia. Ale Boże, latarnia, co ja mówię? Znaczy w sumie to jest taka latarnia. Ale wyrzuć w sumie, po co mi to? Yy, aha, kolejny jakiś metalowy pojemnik, w którym tak, czapka.
I might have to drop some gear.
Wyrzuć. Antybiotyki weź. Się przydadzą. Tu coś jest na górze? Nie ma nic. Tu pusto. Workbench. Aha, wersja alfa nie działa. Woda się przyda. Simple Tools. Ale przecież ja mam chyba Simple Tools. Te mają czterdzieści trzy. A te sześćdziesiąt pięć. To wyrzuć te. Te, które podniosłem, chyba były lepsze. W szafce pusto. O, więcej konserw. Boże, ja na serio muszę sobie zrobić porządek w tym.
Looks like this has been here a while.
Batonik.
To tyle. O! Tego nie zauważyłem w ogóle. Ale mam broń. <laughs> Ha, ha, ha. Mam broń. Gdzie to będzie? Pewnie w narzędziach, tak? Gdzie to może być? Zaraz. Tutaj. Mam broń! Jestem podjarany. Boże! W końcu mam broń. Uhuhu.
What have we here?
Dobra, jestem się bardzo zadowolony. Mam broń. Podpałkę weź. Zapałki weź. Lupa. Hmm, weź. Flara weź. A ten safe? O co tu chodzi? O, o. Zaraz. Poczekajcie, bo on w pewnym momencie wydał inny dźwięk. O, o, o. Był. trzydzieści pięć, trzydzieści sześć. Chyba. Tak mi się wydaje. Co ja muszę zrobić teraz? No enter, no co ja mam wcisnąć? Aha! Nie. Zaraz, jeszcze raz. trzydzieści pięć, trzydzieści sześć to jest pierwsza liczba, która tu jest dobra. No i co ja mam wcisnąć do cholery jasnej, jak tu nic nie działa?
Something's gotta go.
I options, controls... Nie. Ustawienia klawiatury. Inwentarz to nie... <laughs> Co ja mam wcisnąć? Dobra, trzydzieści sześć. Ty no nic nie mogę wcisnąć, no. Bez kitu.
Naprawdę, bez jaj. Nie, nie, nie wiem, nie wiem, naprawdę nie wiem, co ja mam użyć do rozwalania tego sejfu. Albo jak... Jak go odblokować, jak go jakoś, wiecie... Nie wiem, naprawdę nie wiem. No mam na tym trzydzieści pięć, naciskam na przykład na tą kłódkę, nic. Pla, pla, prawym, lewym, nic. Trudno, chyba muszę olać ten safe niestety. A szkoda. Jestem bardzo ciekaw, może bym tam granata znalazł, nie wiem. Ale szkoda, muszę ula-, ulać ten safe. No czemu cholera jasna? Nie mogę go, nie mogę go w żaden sposób otworzyć, no. Ani alt, ani control, ani enter, ani spacja. Chyba że tak. Mm. trzydzieści pięć. O, dobra. Dobra, dobra, dobra. Kurwa. Sorry. pięćdziesiąt dwa. Dobra, już ogarniam, o co dochodzi. trzydzieści sześć. Potem pięćdziesiąt dwa do tyłu. Kuźwa mać. Albo pięćdziesiąt pięć, albo cztery. Zobaczmy. Nie zrezygnuję z tego sejfu, no nie ma, nie ma szans. Dobra, tu wolniej. Dobra. Mm! Jeden albo zero. Uhuhu. A teraz to w ogóle nie chce działać. Jeszcze raz. Dobra, teraz pięćdziesiąt pięć albo cztery. pięćdziesiąt cztery i zero, tak? Czy jeden? Okej. Open.
I could use that.
Antyseptyk i tyle. O, super! Naprawdę super, gro! Kocham cię! Oni sobie ze mnie jaja teraz zrobili w tym momencie, co oni mi tutaj dali. Dobra, w każdym razie, te, tomu, temu mówimy papa. Trzeba się pozbyć wielu rzeczy naprawdę, bo temu mówimy papa. Proste narzędzia zostają. Hunting, dobra, to zostanie. Łom zostaje.
Too heavy.
Yy... A to co to? Aha, to jest chyba ta lupa, tak mi się bodajże wydaje. Zostaje. E, chociaż no, to nie, nie dużo waży. Mm. Zapałki? Tak? Za, czyżby to było, czyżby to były zapałki? Bo zaraz, bo skoro to waży dosyć mało...
Albo nie? Nie, chyba, chyba jednak to są zapałki, chociaż nie jestem... Nie jestem w stanie wam powiedzieć, ale wydaje mi się, że to są zapałki. Lampa zostaje, waży jeden osiemdziesiąt kilo, ale bardzo się przyda. Podpał, flara, flara zostaje. A to? Sewing... Tak? Hmm. Bo teraz się zastanawiam, to waży, ale to i tak mało waży, to to... Za dużo to mi nie bierze, wiecie, miejsca w tym ekwipunku. Chyba te zestawy do szycia, no może. Chyba tak, aha, no. Możesz e, naprawiać ubrania. Dobra, to, to są te zestawy do szycia. A w innych. Tylko łóżko i... Wiecie co? Które by tu wyrzucić? Bo coś waży za dużo. To, dobra, nie, wiem, że tam miałem więcej tego paliwa, czy tam benzyny, ale to jednak ważyło więcej, więc to wyrzuciłem. W ubraniach nie jest w pierwszej pomocy. Pierwsza pomoc to wszystko... A weźmy sobie antiseptik, co tam? Szkoda, żeby to się zmarnowało. Dobra. Painkillerów. Bandaże. A cieka ciekaw jestem, czy jak na przykład użyję bandażu. Nie, myślałem, że kondycja będzie mi wzrastać, ale jednak mi nie wzrasta. Jedzenie i picie. No tu mamy sporo, powiem wam, jedzenia. Dobra, najpierw inny pomysł. Rozpalimy tutaj. Bo na pewno jak rozpalimy ogień, to również nam... E, również nam, wiecie, ubędzie trochę rzeczy. Dobra, start fire. Gotowe. Teraz tutaj. Czego mogę dodać? Wow, najpierw tak, ugotujmy mięso. Tak, bo w sumie ugotuję teraz te wszystkie mięsa, które mam, a potem, potem przetopię śnieg i być może dodam jeszcze trochę wody. Znaczy, wiecie, no, przetopić śnieg. No i jeszcze dodam do tego ognia i się to chyba przes przespie. Jeszcze, aha, już nie mam. Dobra, to teraz śnieg, ale nie, to najpierw dołóżmy coś do tego ognia. Śnieg, no niech będzie ten litr. No come on! Przetop ten śnieg teraz, znaczy wiecie, nie przetop, tylko... No w sumie wygotuj śnieg. Co jeszcze tego? Dobra, dodaj to do ognia. I teraz moim szalonym pomysłem jest... Bedroll, łóżko. Czy ja mogę je położyć? Tak! Nas... Co żeś ty z tym zrobił, człowieku? Bedroll. Połóżmy to na blisko pieca. Połóż się. I na przykład na... Trzy godzinki. Mam nadzieję, że mi nikt do tej chaty nie wbije. O kuźwa, przecież będzie ciemno jak cholera jasna. <clears throat> Nie, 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 nie śpi, nie śpi. Zapal lampę. O Boże, wzrosło nam zmęczenie. A zmęczenia w sumie dobra, zmęczenie to zależy od snu, ale głód i pragnienie. Okej, to idealna pora na zjedzenie czegoś. Dobra, głodu jeszcze trochę, ale to wystarczy batonik na przykład. Dobra, i pragnienie. Na pragnienie co ja mam? Wagowo. Na przykład woda niech będzie. Jeszcze, jeszcze tu mam jedną pomarańczową wodę. Dobra, odłóż na chwilę. Zmęczenie jeszcze tylko na, mamy. Dobra, weź tą lampę na chwilę, weź, zga... O, zaraz, zgaś i się połóż. Na przykład na cztery godzinki, powiedzmy. Zobaczmy, co się wtedy stanie. Będzie w pizdu ciemno, ale cóż. Jestem bardzo, bo chcę w sumie wzrosnąć w tą kondycję sobie na sto procent. Już trzy dni przetrwaliśmy. Jest kondycja na sto procent. No i gitara. Tylko pragnienie trochę duże, ale spoko, mamy jeszcze wodę. No to się napij. No jest nam cieplutko. W sumie tej chatce mógłby, moglibyśmy zamieszkać, ale no niestety. Trzeba iść dalej. Zmęczenia jeszcze trochę mamy. Jest trzecia trzynaście. Ty kretynie, musiałeś zostawić tą lampę. Jak tam z temperaturą? No w środku jest dziewięć stopni, a na dworze na przykład pada śnieg i minus dziewięć. Ale tu ładnie, powiem szczerze, naprawdę mi się podoba. Ślicznie tu jest. Jeszcze się pali tam. Wydaje się, jakby ten, jakby się w środku paliło. Ale niestety. O, wyjmij na środka. Nie jest źle. Jest nawet ciepło. Bo wiecie, tutaj te dziewięć stopni to jest naprawdę dużo. E, jeszcze mam taki pomysł. Weź to.
Too much stuff to carry.
I teraz to. Refuel. O, inne. I wyrzuć to. Aha, bo ja, ja zmarnowałem tą, którą miałem, to mi dużo nie dało. Dobra. Wydaje mi się, ludzie, że zakończymy w tym momencie odcinek. Bo jednak, no jest dosyć dobrze. Nie powiem, że nie. Prześpimy się jeszcze ze dwie godzinki. Powinniśmy odpocząć dobrze. Powinniśmy być wypoczęci w pełni sił. Nie powinno być w dodatku jasno.
Jest jasno. Proszę bardzo. Jesteśmy i wypoczęci. Także naprawdę not bad. To jeszcze wyrzucę. Teraz zrobię tak. To wezmę i swoją lampę napełnię tym paliwem, które zebrałem przed chwilą. To wyrzucę. I to jest ta moja? Tak, to jest ta moja, ok. Teraz weź jeszcze łóżko tylko. Flary mamy dwie. Jak z naszym inwentarzem? No, wykraczamy już troszeczkę, ale... Food and drink. Dobra, zjedzmy to. Bo mało procent ma jeszcze. W sensie kondycji mało ma. A ja sobie przy okazji coś opindolę na szybko. No i wyjdźmy. Znaczy w sumie zaraz tam wejdę z powrotem. Więc ludzie, to by było na tyle. Znalazłem broń. Wow, jest jeszcze ciemno. Ciemno nawet trochę. Ludzie, znalazłem broń. Jestem z tego powodu bardzo zadowolony. Także cóż, ja wam bardzo dziękuję za oglądanie. Pamiętajcie, zajrzyjcie do opisu. Jeśli się podobało, to oczywiście zostaw komentarz, zostaw ocenę. Jeśli słyszysz mnie pierwszy raz, to zasubskrybuj. Jeśli chcesz więcej, to oczywiście daj tą łapkę symboliczną w górę. Ja wam bardzo dziękuję za oglądanie. W następnym odcinku nie wiem jeszcze, co będzie. Przecież to było łóżko. Dlaczego ja się położyłem na materacu, skoro tu było łóżko? Nie wiem. Dziękuję wam bardzo za oglądanie. Pamiętajcie, tak jak mówię, zajrzyjcie do opisu. No i cześć, trzymajcie się, do usłyszenia w następnym odcinku, w którym jeszcze nie wiem, co dokładnie będę robił, ale coś na pewno. Także dzięki, cześć, trzymajcie się i do zobaczenia. Na razie.